I zapraszam do prezentacji doktora Macieja Tarkowskiego z Uniwersytetu Gdańskiego.
Witam Państwa, dzień dobry. Proszę Państwa, usłyszeliśmy pewne generalne przybliżenie tego, jak cały system związany z zapewnieniem bezpieczeństwa w czasie i po powodzi działa. Ja powiem troszkę o przykładach kilku samorządów dużych miast, jak w nich ten, ten system funkcjonuje. Wybrałem cztery miasta: Poznań, Warszawa, Kraków i, i Wrocław. No z racji tego, że są duże, podobnie jak Gdański, powodzie w tych miastach mają podobny przebieg, podobne, podobne konsekwencje, z podobnymi problemami te miasta się borykają, aczkolwiek w większym stopniu biorą pod uwagę zagrożenie spowodowane taką dużą, klasyczną powodzią spowodowaną przez spiętrzenie rzeczne, w mniejszym stopniu przez takie powodzie miejskie spowodowane deszczami, choć miasta, to im kolor taki bardziej mocny, czerwony, to pokazuje stopień zagrożenia takimi właśnie z powodziami deszczowymi, choć miasta te szczególnie Warszawa, szczególnie Poznań są narażone na takie zdarzenia, z jakimi mieliśmy do czynienia niedawno w Gdańsku. Niektóre z tych samorządów dosyć dokładnie wskazują chociażby obszary, które mogą być zalane w wypadku takich nawalnych deszczy. To przykład, to przykład Poznania. Niektóre jedynie traktują tego typu powódź jako, można powiedzieć, zdarzenie trochę mniejszej rangi w stosunku do takiej klasycznej, dużej powodzi spowodowanej wylewami rzek. No i teraz jak popatrzymy, jak działa cały system pomocy mieszkańcom, to on przede wszystkim jest zorientowany na to, żeby w sytuacji zagrożenia ewakuować mieszkańców, zapewnić im dach nad głową, wyżywienie, to w pierwszej kolejności, tak? Bo taki jest ustawowo regulowany zakres działania, działania samorządu. Oczywiście w dalsze kroki to zapewnienie pomocy psychologicznej, prawnej, tutaj już te kwestie były wspomniane, o tej pomocy prawnej jeszcze też będzie mowa, i, i pomoc socjalna. No i teraz, proszę Państwa, pierwsza rzecz, tak, jeżeli mamy sytuację rzeczywiście zagrożenia i mieszkańcy muszą być ewakuowani, no to pierwsze trzeba ich ewakuować. No i tu samorząd musi zapewnić niezbędne środki, autobusy, cokolwiek, co ma przygotowane, bo scenariusze postępowania w takich sytuacjach kryzysowych są po prostu przygotowane i to z góry wiadomo. To nie jest jakby taka zupełna improwizacja, że to co my teraz zrobimy, tak? Musi zapewnić środki transportu, następnie miejsce zakwaterowania. To są najczęściej szkoły, inne obiekty edukacyjne, punkty interwencji kryzysowej, czyli takie miejsca, gdzie ludzie, rodziny na życiowym zakręcie mogą się schronić, skorzystać. Każdy duży samorząd takim punktem interwencji dysponuje, to z reguły jest kilkanaście, kilkadziesiąt może miejsc noclegowych. No i też samorządy czasami podpisują porozumienia, umowy z, nie wiem, hotelami, że w razie jakiejś takiej sytuacji również w tego typu obiektach można umieścić, umieścić poszkodowanych. Taki obiekt czasowego zakwaterowania musi spełniać oczywiście odpowiednie warunki, musi być całoroczny, czyli ogrzewany, no musi zapewnić wszystkie te kwestie, jest ich dosyć dużo, tak, które tutaj są wymienione, w związku z czym musi być jakiś magazyn obrony cywilnej, gdzie wszystkie niezbędne rzeczy do przygotowania noclegu są, są, jest to po prostu przygotowane. Dlatego najczęściej są to, są to właśnie obiekty szkolne. W Poznaniu w takich obiektach przygotowanych jest trzy tysiące sześćset miejsc dla ewentualnych poszkodowanych, czyli to jest raczej myślenie w takiej właśnie w skali potrzeb dużej powodzi. W przypadku mniejszych zdarzeń być może nie trzeba od razu uruchamiać szkoły, być może wystarczy właśnie taki punkt interwencji kryzysowej czy, czy jakieś miejsca, czy jakieś miejsca w hotelach. I oczywiście kolejny krok, ludzie ewakuowani. Jeżeli sytuacja jest nagła, nie było ostrzeżeń, no mogą nie być do tego przygotowani. Możemy nie mieć zapasu pożywienia, jak powinniśmy na trzy doby. No więc pojawia się kwestia, kwestia wyżywienia i tutaj najczęściej samorząd też ma przygotowane pewne porozumienia, nie wiem, z lokalami, z wybranymi lokalami gastronomicznymi, ewentualnie w szkole, w której jest stołówka, także ona może zacząć zaopatrywać poszkodowanych, poszkodowanych w żywność. To na to też jest procedura, czyli taki Centrum Zarządzania Kryzysowego, czyli które odpowiada za koordynację działań w sytuacji zagrożenia, no po prostu uruchamia, tak, taki dyżurny dzwoni i zamawia ilość posiłków, wskazuje miejsce, godzinę, gdzie one powinny być, gdzie one powinny być dostarczone. I tego typu działania jak najbardziej się prowadzi. Opieka psychologiczna, pomoc prawna, wspomniane już było o znaczeniu tej pomocy psychologicznej. I, i, i może już tego wątku nie będę rozwijał, na pewno jest ona potrzebna i mimo że problemy psychiczne są trochę stygmatyzowane, to nie należy się tutaj wzbraniać przed korzystaniem z tego typu pomocy i ona powinna być zapewniana i jest zapewniana najczęściej na bazie centrów interwencji kryzysowej, czyli takich właśnie samorządowych ośrodków, które dysponują między innymi psychologami. Takie zespoły często w sytuacji zagrożenia są delegowane do tych miejsc, gdzie ludzie zostali ewakuowani, żeby no, można było tej pomocy udzielać od razu. Centra informacji, Centra Interwencji Kryzysowej często też dysponują specjalistami z zakresu prawa, którzy są w stanie w takich standardowych procedurach pomóc. Mamy też chyba od roku, dwóch punkty nieodpłatnej pomocy prawnej, z których, z których można, można korzystać. No i proszę Państwa, w momencie, kiedy już no, jesteśmy uratowani, tak można powiedzieć, mamy ten dach nad głową, mamy na te najbliższe kilka chwil zapewnione pożywienie, jesteśmy bezpieczni, pojawiają się kolejne, kolejne działania. Po pierwsze, w ramach standardowej działalności socjalnej samorządu możliwe jest uzyskanie zasiłku, zasiłku, no, zasiłku celowego dla osób poszkodowanych. To, to po pierwsze. Po drugie, samorządy prowadzą różnego rodzaju, w zależności od samorządu, programy społeczne dla, nie wiem, osób starszych, dla uczniów. No i w momencie takiej tragedii może się zdarzyć, że rodzina, która do tej pory nie kwalifikowała się do takiej pomocy, no nagle zaczyna się kwalifikować, jakby z tytułu takich programów też można jej zwyczajnie, zwyczajnie udzielić. Co jest ważne, samorządy wskazują na współpracę, czy na pewną intencję, czy porozumienie z organizacjami charytatywnymi, pozarządowymi w zakresie pomocy poszkodowanym. I to na pewno działa, jak doskonale wiemy, chociażby tutaj z tych przykładów przy dużych powodziach. Tak wtedy no jest pewne, pewne poruszenie w całym społeczeństwie i ta pomoc napływa. Czy w przypadku takiej małej powodzi być może lokalne organizacje można tutaj do tego zmobilizować. I oczywiście im wydarzenie jest groźniejsze, im jego skala jest większa, tym rośnie zaangażowanie państwa, czyli do pewnego poziomu, kiedy zdarzenie jest niewielkie, powódź jest lokalna, w zasadzie w dużej mierze spoczywa to na pomoc, także finansowa spoczywa na, barku, na barkach samorządów. Im ona jest większa, tym no, większa szansa, że znajdzie się dofinansowanie ze strony państwa. O tych procedurach związanych chociażby z ubezpieczeniami jeszcze też dzisiaj, dzisiaj będzie mowa. No i proszę Państwa, kiedy już rzeczywiście mamy po powodzi, przychodzi ten czas usuwania skutków pochodzi, jej skutków. I oczywiście w pierwszej kolejności działania powinni podjąć sami właściciele nieruchomości. Kiedy właścicielami, właścicielem jest samorząd, w przypadku lokali komunalnych, także on tutaj włącza się poprzez no, swoje instytucje w usuwanie tych skutków.
Na pewno organizuje zbieranie, odbiór i wywóz, wywóz odpadów. No i w, może też uruchomić środki z rezerwy celowej w sytuacji, gdy jakieś te bieżące finanse są, są, są niewystarczające. Także tak w takim no, największym zarysie wygląda, wygląda ten zakres pomocy. Przede wszystkim ratowanie życia, tak? Zapewnienie nam elementarnych potrzeb w sytuacji, w sytuacji zagrożenia, reagowanie na to zagrożenie. W drugiej kolejności pomoc, ale jak Państwo widzicie, pomoc, która być może w przypadku lokalnej powodzi, lokalnych podtopień nie jest najbardziej adekwatna, bo najczęściej w takich sytuacjach nie potrzebujemy długotrwałego pobytu poza miejscem zamieszkania, potrzebujemy raczej właśnie tej pomocy związanej ze sprzątaniem, odszkodowaniami, pomocy, pomocy materialnej. To tyle z mojej strony, dziękuję bardzo.
Będzie oczywiście czas na zadawanie pytań naszym ekspertom. Zachęcamy do zapisywania ich przemyślenia. Dziękujemy doktorowi Maciejowi Tarkowskiemu.